sto czterdzieści dziewięć, sto pięćdziesiąt. Cześć. Dałem się namówić paru osobom yy, po ciężkich bojach, żeby wypowiedzieć się publicznie na temat wojska. Trudna sprawa, długo się przed tym broniłem, no ale, no ale okej, jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B. Przesłużyłem w armii trzydzieści trzy lata, dosłużyłem się stopnia podpułkownika. Natomiast nie mogę powiedzieć, żeby moja służba wojskowa była jakaś spektakularna. Na pewno nie byłem jakimś zjadaczem węży, czy kimś, kto z nożem w zębach czołgał się pod drutami kolczastymi. Nie dowodziłem korpusami, ani dywizjami. A to akurat nie problem. Szef sztabu generalnego też nie dowodził. Natomiast trochę jednak się nauczyłem. Parę rzeczy zapamiętałem, czegoś doświadczyłem i na przykład, tak jak wszyscy żołnierze, którzy kiedykolwiek brali udział w treningu sztabowym, a są to nie tylko oficerowie, ale również podoficerowie, nawet i szeregowi czasem, wiem, jak planuje się obronę. A obronę planuje się na kilku liniach, nazywanych liniami fazowymi. Na tych liniach opóźniania bronimy się w taki sposób, żeby zadać przeciwnikowi jak największe straty i na kolejnych, i na kolejnych, i na kolejnych, po to, żeby na tej ostatecznej linii zatrzymać przeciwnika i przeprowadzić kontruderzenie. Dlatego każdy żołnierz, wszyscy ci, których wymieniłem, wiedzą, że to, co pokazał Błaszczak, publikując fragment, fragmencik obrony bez komentarza, wyrwany z kontekstu, sugerując, jakoby to Platforma chciała oddać pół Polski bez obrony, bez walki, było perfidną, obrzydliwą manipulacją skierowaną do ludzi, którzy nie mają o tym po prostu pojęcia, bo, no bo nie mogą mieć. I dziwię się tylko, że za to, co zrobił ten szkodnik, nadal chodzi na wolności i nie siedzi w pierdlu. I powtarzam, wiedzą to wszyscy żołnierze. Ci, co służą, oczywiście nie mogą tego komentować i dobrze, że nie komentują. Bo cóż by to było, gdyby każdy żołnierz sobie, tak jak ja teraz, o, ćwicząc, proszę bardzo, sobie komentował. Natomiast ja, jako rezerwista, mogę i mam obowiązek takie rzeczy mówić. Błaszczak to perfidny, obrzydliwy manipulant, który robi wszystko tylko po to, żeby utrzymać siebie i swoją partyjkę przy władzy. Dziękuję, życzę miłego dnia, pozdrawiam.